Chciałam tak króciutko o Targusi. Ja mam jeszcze wcześniejsze dwa filmy, to ewentualnie je dołożę i nie wiem, co tu powiem, a co tam mówiłam, już tak może nie pamiętam za bardzo. Targusia ma się dobrze. Wygląda sobie przez okno, zagląda do Zosi, jak jest wypuszczona, siedzi na kwietniku, także wszystko u niej ok. Ja już się zaopatrzyłam tutaj, zaraz położę, żeby było widać, w takie właśnie znaczniki z numerem telefonu. Jest mój telefon, jest nawet, y, są inicjały E K i y, nawet przymierzałam, przymierzałam już Targusi to. Ona jak zwykle dużo gada, jak ja tutaj się zbliżam, jak y, chcę ją wyciągnąć y, y, na kwietnik. No po prostu jest rozgadana biedolka, żeby może jej też nic krzywdy jakiejś nie zrobić. Tak, Targusia? Ty jesteś gadułka mała, tak, tak, tak. Ojej, jej kłótni. Jak się kłóci, jak się kłóci. Zaraz mi tu zniknęła. Z... Jest, jest, jest Targusia. Ale jak ja ją biorę w rękę, to nie jest już aż tak płocha. No dzisiaj coś tak się wypłoszyła, ale tak, to ja tu ją w rękę brałam, też nie, mm, nie było źle. Nawet nie uciekała. Dzisiaj coś tak, dzisiaj coś tak uciekasz, tak, Targulka? Sprzątałam jej, może też już trochę się zmęczyła <laughs> tą moją obecnością do nagrania, wiadomo, żeby tu miała tak wszystko wyglądało ładnie. Ma trochę sianka, tam wylatują też pewnie nasionka jeszcze. Miała miseczkę z wodą, się wczoraj brała sobie kąpiel. Lubi się kąpać, tak jak Zosia też się kąpie często. Widać, że czuje się swobodnie, bo jak gołąbeczek taki chory, sponiewierany przez los, to on nawet nie myśli o kąpaniu przez jakiś czas. I no, dołączę tam te filmy, to może się powielić moja, moje wypowiedzi, ale tak, ten znacznik już mam z numerem telefonu i tak przychylam się, żeby właśnie ją wypuścić, żeby ona sama sobie o swoim losie zdecydowała. Nawet jestem w stanie jechać tam na targ. No kto nie wie, jeszcze nie oglądał wcześniejszych filmów, to Targusia była wykupiona z targu w takim kiepskim stanie, w złej formie i teraz już dochodzi do siebie, już teraz to już jest wszystko ok u niej. Jeszcze tylko troszeczkę się pierzy, jeszcze troszeczkę gubi tych piórek i y, jestem też y, y, tak gotowa jechać tam nawet na targ i porozmawiać z tym panem, który ją, y, od którego kupiłam Targusię, że w razie jak ona ewentualnie by wróciła do niego, no bo gołąbek Z zasady szuka powrotu do domu, chyba że będzie do swojego pierwotnego domu szukała drogi. To, żeby on mi dał znać i ja ją po prostu ponownie odkupię. To, to bym miała ten temat taki już dograny, załatwiony, będzie z numerem telefonu, więc to tylko kwestia wykonać telefon. Ale ja myślę, że ona sobie tutaj y, może wybierze zamieszkać z gołąbkami, bo przychodzi do Zosi sznureczek i ona z tym sznureczkiem tutaj jakąś też taką nić porozumienia zawiązała, wygląda do niego. Tak, Targusia, Targunia, Targulka, co tak słuchasz, kochana, co ja tak opowiadam? Wszystko słuchasz. To gdyby tutaj zechciała żyć, no to fajnie by było, bo bym ją miała na oku, bym mogła ewentualnie zainterweniować. No myślę, że dużo osób tutaj wskazywało właśnie, żeby zwrócić jej wolność, żeby, żeby ona zdecydowała. No była gdzieś tam przetrzymywana, nie wiem jak długo i jakie są jej losy, skoro to jest gołąbeczek już dwuletni. Więc tak, może, może, no tak po prostu nie mam takiej, takiego przekonania, czy wypuścić ją teraz na jesień, bo gdybym jej na przykład nie wypuściła na jesień, tylko ona by tu u mnie była i dopiero na wiosnę, no to już z jednej strony tru-, trudniej się zaaklimatyzować, z drugiej strony gołąbki te hodowlane też już siedzą w gołębnikach, już tak nie, nie fruwają, nie, nie, nie są wypuszczane. No co by nie było, to ja myślę, będzie dobrze, bo najważniejsze, że jest zdrowy gołąbeczek, że jest odważna, komunikatywna, że zagląda do Zosi, więc nie jest jakaś samotna. To lubi, jak gołąbki przychodzą, to ona też wygląda sobie. Także wszystko będzie ok na pewno. Tak, Targunia? Co tam, Targulko, tak stoisz i jadła tutaj, bo dostała świeże ziarno. No ale oczywiście jak ja tutaj blisko nagrywam, to ona musi mnie pilnować. No, wszystkim życzę dobrego dnia. Dziękuję za no, wsparcia komentarzem, dziękuję za wszelkie wsparcia. Nie zawsze jest czas, żeby odpowiadać i, i no, nawet i opowiadać. Ale czytam komentarze wszystkie. Czasem zrobię taki remiks, jak ostatnio z wiewiórką. <laughs> No tak właśnie Gołąbki też mają taki remiks. No, takie roz, rozpopularyzowanie zwierzątek. Dziękuję za, za oglądalność. O, ja, i to jest taka reakcja nie tylko Targusi, ale tu gołąbeczki tak. A jak sprzątam, wyrzucę za okno, to coś nie coś na parapecie zostanie, przylatuje gołąbek i je. To jak one słyszą, że tam ktoś na parapecie zajada, to też zaraz taki apetyt dostają. To i Zosia, i Targusia, i jak tu są w leczeniu gołąbki, zaraz mają apetyt wielki. Chyba trochę też, żeby inny gołąbek mi nie zjadł. Nie, Targulka? Ach, ty kochana Targusiu. No, A, jeszcze. Jeszcze ten gołąbeczek, bo to był drugi z targu, Trzebuś. Trzebuś jest u pani doktor, ma fachową opiekę. Tam antybiotyk jakoś nie podziałał na oczko. To wygląda, że to jest stary uraz. Więc może to jest taka dobra wiadomość, bo jeżeli stary uraz, to, to nie jest to jakaś zmiana taka, która, która by narastała i się rozrastała. No jest pod dobrą opieką. Same dobre wieści. Nie udało mi się tego uchwycić, jak Targusia wyszła z klatki. Drzwi, drzwi, tu drzwiczki ma otwarte, więc wydostała się i poszła sobie do Zosi, podfrunęła. Zosia, zależnie od humoru oczywiście, <laughs> gołębie za oknem, a Zosia zależnie od humoru. Dzisiaj chyba tam za bardzo z Targusią nie, nie ma o czym pogadać. <laughs> Nie, Zosia jeszcze nie ma tutaj posprzątane. No jeszcze ją ta nóżka boli. To taka odnawia się taki, taki uraz. Ja się powtarzam, ale wiem, że nieraz zagląda ktoś, kto zupełnie nie, nie, nie wie, o co tutaj chodzi. No więc Zosia to jest moja gołąbeczka. Już lata ze mną y, urzęduje y, tyle lat y, i, i młode miała, i no, no taka inwalidka, ale pełna energii. No jeszcze mi tutaj energii dodaje tą, tą, tą swoją zaradnością i nie, no jest niesamowita. To dłuższa historia też o Zosi, ale tutaj ta druga, tu na pierwszym planie teraz, no to jest Targusia, właśnie gołąbeczka z targu wykupiona. I ja się cieszę, że ona już dobrze się czuje, że jest swobodna, w sensie i do Zosi zajrzy, i na gołąbki wygląda, które są na dworzu. No, ćwiczy skrzydełka. Mam nadzieję, że przyzwyczai się do tej okolicy. No i tak jak pokazałam, będzie miała właśnie ten znacznik z moim numerem telefonu.
W sumie to nawet mogę jej dwa te znaczniki na obie nóżki założyć. Przymierzałam, są ok. Zamówiłam w internecie. Już nie tylko, nie tylko na taką okazję dla Targusi, ale to też może tu trafiają się lotnicy, różne sytuacje. Może będzie jeszcze kiedyś taka potrzeba. Gołąbek z telefonem, zawsze łatwiej zadzwonić i skontaktować się z właścicielem. Jest to łatwiejszy kontakt bezpośredni. Zosia się przeciąga. No pomimo, że ona ma bark wybity, to ona też ćwiczy skrzydełka. Też ćwiczy. Czasami wędruje po parapecie i robi taki spadochron z tych skrzydełek i sfrunie na dół. No i tak się kiedyś nabawiła kontuzji, jak miała jajeczka. Ja nie wiem, czy to źle stąpnęła, może wtedy mało, mało wapna i taka jeszcze dodatkowa kontuzja na nóżkę. Ale ona lubi chodzić, lubi też zwiedzać. Jest czasem wyprowadzana na dwór. No, ja już się tu biorę za porządki. I tam może jeszcze dogram te filmiki, które już były, więc mogę się powtarzać w nich. Jak ktoś ma życzenie, może sobie obejrzeć dłuższy filmik. No, już wylądowała u góry. Targusiar rozprostuje sobie skrzydła. Targusia jest bardzo towarzyska. Tutaj sobie siedzi teraz na swojej miseczce do jedzenia. A za oknem jest... Nie chcę podchodzić, żeby nie wypłoszyć, ale wydaje mi się, że to jest kolega Zosi Sznureczek. I Targusia tam sobie siedzi i wygląda na gołąbka. I wygląda na gołąbka. Tak ładnie sobie siedziała teraz, jak ja tu trochę bliżej, to już wstała. Ale opatrzy się z tymi gołąbkami. Ja już jestem za tym, żeby ją właśnie wypuścić tutaj z okna. Czyli takie nawet głosowanie, yy, tam by były usatysfakcjonowane czterdzieści coś procent osób opowiedziało się za tym, żeby ją wypuścić z okna, a prawie trzydzieści procent za tym, żeby ją jeszcze trochę przetrzymać. Czyli to właściwie nawet bym się tak yy, Faktycznie y, i decyzja, wiadomo, należy do mnie i tutaj to tylko taka konsultacja bardzo cenna. Właśnie, y, no, zawsze to takie wsparcie, podparcie człowieka w decyzji. Bardzo dziękuję za udział w ankiecie. No, tam gołąbek trochę go widać. I on tu sobie siedzi przy Targusi. Ja tak spróbuję może wypuścić właśnie kiedyś, jak on będzie na parapecie, żeby taki znajomy gołąbeczek był. Jak to jest sznureczek? Myślę, że to jest sznureczek Zosi kolega. To nic jej tam nie zrobi samiczce. Dam mu zaraz trochę ziarek, niech sobie przychodzi tutaj do towarzystwa. No, jak wygląda tam na niego Targunia. No, niedawno przyszłam z pracy i dalej nagrywam dziewczyny. Dalej dziewczyny. Zosia to jak ma humor. Jak nie ma za bardzo humoru, no to wygania y, tą Targusię, ale ja myślę, że to Targusia nie pierwsza jej próba tam zajrzeć do Zosi korytka, że tak powiem. Co tam, Zosieńka? Targusia ci znowu chce wszystko wyjeść. Co, Zosia? Co tam, Zosiunia? Co tam, Zosiulka? <laughs> Targusia sobie fruwa, tak? Ta Targusia nasza ćwiczy skrzydełka. Co tam, Zosiunia? Nóżka trochę boli Zosię, tak? Nóżka trochę boli Zosieńkę. Co tam się znalazłaś? Zosia też tutaj mapuje mieszkanie. Co tu dookoła przestawione, co tu się święci. Co tam? Coś puknęło za oknem. Gołąbki bardzo czujne. O, Targusia, proszę bardzo. Targunia! Targusia! Targusia! Chodź do Zosi tu, chodź. Chodź, Targusia, chodź. Targusia, chodź, chodź. No jak fajnie reaguje, jak ktoś obcy wchodzi. Zaraz pohukuje. Ostrzega.
Co tam, Zosieńka? Moja weteranko. Tam pomrukuje. <laughs> Targusia siedzi na segmencie i pomrukuje. No mnie to ona trochę rozśmiesza, bo taką, taka, tak biedna się tu stara. Zosia w kąpieli. Zosia dostała y, wodę, y, świeżą wodę. Ja tutaj y, zaczynam jej sprzątać, ale na razie przerwałam to sprzątanie, bo Zosia się kąpie, no. Zosia czyściosia. Zosia lubi się kąpać też. Targusia się wczoraj kąpała, dzisiaj Zosia się kąpie. I tak y, y, tutaj mam z nimi wesoło. Wykąpię się, wykąpię, y, później będzie się suszyła. Dobrze jej zrobi kąpiel może też na tą nóżkę. No. Taką ma wanienkę swoją. Nie, różne ma pojemniczki do kąpieli. Y, jak nieraz ma powiedzmy tylko garnuszek, to zacznie głowę moczyć. Ja już wiem, że ona wtedy, że ona się chce kąpać. I dostaje wtedy odpowiednie naczynko do kąpieli.